Dzień dobry, Anna Jarota. Witam w specjalnym wydaniu naszego serwisu bardzo kulturalnego. Już za chwilę poznamy laureatów Nagród Miasta Opola za osiągnięcia w dziedzinie kultury 2020. Emocje były ogromne. Otrzymywaliśmy wiele maili, listów, a nawet telefonów z zapytaniami. Drodzy Państwo, nie będziemy już nikogo trzymać w niepewności. Już za moment poznamy zwycięzców. Łączymy się w tej chwili z prezydentem Opola, panem Arkadiuszem Wiśniewskim. Panie prezydencie, czy w tym roku było trudno wyłonić laureatów?
Na pewno nie było łatwo, to oczywiste, bo opolska kultura jest bardzo bogata. Pełna autorytetów, pełna osób zajmujących się promocją wydarzeń kulturalnych, których w Opolu nie brakuje, ale też oczywiście wyjątkowych postaci, wybitnych artystów, którzy swoim talentem błyszczą nie tylko w Opolu, ale w całej Polsce i za granicą, więc nie jest łatwo z takiego grona wybrać liderów. Do tego trzeba kompromisu, więc komisja długo i burzliwie obradowała, miała swoje głosy za, swoje głosy przeciw. Jednak udało nam się takich liderów wybrać i z tego się bardzo cieszę, bo w trudnym roku, co chcę podkreślić dla opolskiej kultury i dla całej kultury w Polsce, bo przecież pandemia szaleje, w trudnym roku, w którym również mieliśmy do czynienia z tak kuriozalnymi sytuacjami, jak odmowa patronatów honorowych telewizji publicznej dla części miejskich instytucji zajmujących się kulturą. W tym trudnym roku jednak kondycja opolskiej kultury jest bardzo dobra. Nie brak jeszcze raz wybitnych postaci, osób, które tą kulturę wspierają i myślę, że takie właśnie doceniliśmy. Serdecznie im gratuluję.
Jak Państwo słyszycie, atmosfera była gorąca. Łączymy się w tej chwili z panią naczelnik Wydziału Kultury, Turystyki i Współpracy Zagranicznej Magdaleną Matyjaszek. Pani naczelnik, prosimy o podanie wyników.
Dzień dobry Państwu. Jest mi bardzo miło przedstawić Państwu laureatów tegorocznych nagród Miasta Opola w dziedzinie kultury. Mam w rękach jeszcze gorący protokół z obrad komisji i uprzejmie informuję, że Nagrodę Miasta Opola w kategorii promocyjnej otrzymuje pani Magdalena Czercowy. Laureatem Nagrody Animatorów Kultury za osiągnięcia w dziedzinie upowszechniania kultury zostaje pan Jan Konopka. Nagroda za całokształt dokonań twórczych i artystycznych została przyznana panu Alfredowi Bączkowiczowi. Nagroda w kategorii Debiut Kulturalny Roku wędruje do pani Natalii Gosztyły.
Wydarzeniem kulturalnym w mieście, najważniejszym wydarzeniem kulturalnym w mieście zostaje Festiwal Filmowy Opolskie Lamy. Nagroda w dziedzinie ochrony dziedzictwa kulturowego przypada pani Sandrze Murzicz. Nagroda za mecenat nad rozwojem kultury i ochroną jej dóbr wędruje do trzech przedsiębiorstw. Do Zakładu Komunalnego Opole, Canon Polska i Bronisław Fryt, przedsiębiorstwo L12. Wszystkim laureatom bardzo serdecznie gratulujemy i do zobaczenia za rok.
Bardzo dziękujemy za te wyczerpujące informacje. Wszystkim laureatom serdecznie gratulujemy i życzymy dalszych kulturalnych sukcesów. Korzystając z okazji, że właśnie wyłączył mi się prompter, resztę doczytam z kartki. To był nasz serwis bardzo kulturalny. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za rok.